Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.
Sponsorem programu jest ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Temat ulubionego przez motocyklistów odcinka Zakopianki na tzw. Patelni w Chabówce nie schodzi z ust lokalnych polityków. Teraz za sprawę wzięła się również burmistrz Rabki Zdroju, która, jak zapowiedziała, podejmie stanowcze kroki, by skrócić zapędy pasjonatów szybkiej jazdy. Jest piątek, 4 kwietnia, Mariusz Obyt. Rozpoczynamy wiadomości. Ciepła wiosenna aura, jak od dłuższego czasu gości na Podhalu, sprzyja niestety amatorom wypalania traw. Mimo setek apeli strażaków o zaprzestanie tego procederu, mogącego przecież doprowadzić do tragedii, wciąż znajduje się wiele osób, które go praktykują. Jak straszne mogą być tego skutki i ile kosztuje społeczeństwo ludzka głupota? Piotr Twardowski.
Od początku tego roku strażacy z powiatu nowotarskiego 118 razy wyjeżdżali do pożarów traw. To duża liczba interwencji, tym bardziej, że w czasie, gdy strażacy walczą z płonącymi łąkami, mogliby być potrzebni gdzieś indziej. Kapitan Piotr Domalewski kolejny raz apeluje.
Pożary traw są bardzo niebezpiecznymi pożarami. Chciałem tu zaapelować do wszystkich o rozsądek, żebyśmy tego nie robili. Tak naprawdę jest to zabronione. I stwarza, poza tym, że jest bardzo niebezpieczne, ogromne, ogromne zagrożenie dla ludzi i zwierząt.
W czwartek w rejonie Rogoźnika, Starego Bystrego i Długopola najprawdopodobniej w wyniku podpalenia spłonęło około 15 hektarów łąk i młodnika. Strażacy przez wiele godzin starali się ugasić pożar, który w wyniku bardzo porywistego wiatru rozprzestrzeniał się w okamgnieniu. Można mówić o dużym szczęściu, że nie spłonęło więcej tego młodego lasu i że ogień nie rozprzestrzenił się dalej w kierunku zabudowań.
Nie mieliśmy wody na miejscu. Na szczęście w pobliżu miejsca pożaru przepływał potok. Na tym potoku wykonaliśmy 4 punkty czerpania wody. Problem z dojazdem, droga polna. Wiadomo, nasze pojazdy ważą kilka, kilkanaście ton. Silny wiatr to również kolejne utrudnienie, które powodowało, że ten pożar szybko się rozprzestrzeniał. Na szczęście udało się w porę opanować ten pożar, że nie było większych strat młodniku, młodnik uratowany.
Mało kto zastanawia się podczas wypalania traw nad potencjalnym zagrożeniem, jakie może stworzyć. W wyniku choćby nawet warunków atmosferycznych, z pozoru początkowo nawet małe ognisko może doprowadzić do olbrzymiego pożaru, co pokazało właśnie to ostatnie wydarzenie w rejonie Starego Bystrego. Prócz tego aspektu jest jeszcze drugi, finansowy. Każde bezmyślne podpalenie to nawet kilkanaście tysięcy złotych, jakie pochłania akcja pożarnicza. A to są przecież nasze pieniądze, pieniądze podatników.
Płacimy więc wówczas po prostu za ludzką głupotę.
Strażacy zadysponowani do akcji gaszenia trawy mogą być w tym samym czasie potrzebni w innym miejscu. Może się zdarzyć właśnie, że przez lekkomyślność ludzką nie dojedziemy na czas do miejsca, gdzie naprawdę jest zagrożone życie ludzkie i zdrowie.
Warto więc po raz kolejny zaapelować, by traw po zimie nie wypalać. Grozi to bowiem nie tylko przyrodzie, ale również człowiekowi. Poza tym za podpalenie możemy sporo zapłacić. A to nie jedyne konsekwencje bezmyślności, jakie można ponieść.
Rolnicy, którzy na polach, których zostanie udowodnione, że wypalają trawę, mogą nie dostać dotacji unijnych. To jest też taki ważny, ważny punkt.
Wypalanie traw wcale nie wzbogaca ziemi, a jedynie powoduje zniszczenia przyrody i krajobrazu.
W Nowym Targu omal co nie doszło do straszliwej tragedii. Przedszkole znajdujące się na Alejach Tysiąclecia przy rondzie Jana Pawła II dzisiejszego ranka stanęło w płomieniach. Na szczęście stało się to przed przyjściem tam dzieci.
Przyczyny zdarzenia nie są do końca jasne. Z zeznań pracowników wynika, że rano w budynku doszło do zwarcia instalacji elektrycznej, a następnie do wybuchu dmuchanego zamku. Ta seria niefortunnych zdarzeń doprowadziła do gwałtownego rozprzestrzeniania się ognia. Na szczęście wezwani na miejsce strażacy szybko uporali się z żywiołem.
Tutaj w tym budynku znajdowało się przedszkole oraz inne pomieszczenia dla dzieci. Na szczęście wewnątrz budynku nie było dzieci. W tej chwili na miejscu jest 10 zastępów straży pożarnej. Praktycznie akcja już jest, sytuacja jest opanowana.
Zaraz po zdarzeniu niektóre źródła mówiły o wybuchu instalacji grzewczej. Jednak ta informacja nie została potwierdzona przez straż pożarną, która cały czas stoi na stanowisku o awarii wentylatora pracującego przy dmuchanym zamku. By mówić o konkretach, trzeba poczekać na wyniki inspekcji, jaka została przeprowadzona po zakończonej akcji gaśniczej. Podczas wypadku w budynku były dwie pracownice przygotowujące się do przyjęcia przedszkolaków.
No coś się zapaliła w środku, no i szyba wyleciała. Szyba wyleciała, no i później zadzwoniliśmy na straż pożarną i straż pożarna była do 10 minut.
To bardzo pechowy dzień zarówno dla pracowników, właścicieli, jak i klientów punktu przedszkolnego Wesołe Miasteczko. Miało się tam dzisiaj odbyć przyjęcie. I chyba ta okoliczność uratowała maluchy i ich opiekunów przed tragedią, bo na miejscu nie było jeszcze nikogo. Strach pomyśleć, co by było, gdyby pożar wybuchł w wypełnionej dziećmi i zaproszonymi gośćmi sali.
Temat ostrych zakrętów na Zakopiance w Chabówce wraca jak bumerang. Jeszcze w zeszłym tygodniu podczas Komisji Bezpieczeństwa w Starostwie Powiatowym w Nowym Targu próbowano ostatecznie rozwiązać problem bezpieczeństwa w tym popularnym, zwłaszcza wśród motocyklistów, miejscu. Wówczas sprawa oparła się o burmistrz Rabki Zdroju. Dziś w rabczańskim urzędzie odbyło się planowane spotkanie. Co z niego wynikło i czy w ogóle patelnia w Chabówce może być bezpieczniejsza? Na te pytania niestety nikt nie potrafił jednoznacznie odpowiedzieć.
Ten odcinek drogi ma swoje straszne oblicze. Wie o tym chyba każdy na Podhalu, a zwłaszcza mieszkańcy położonych nieopodal osiedlu. Teraz wypowiadają otwartą wojnę wariatom na dwóch kółkach. Boją się o bezpieczeństwo nie tylko swoje, ale także innych użytkowników drogi. Mają też dość hałasu. W weekendy zamiast spokojnie odpoczywać, borykają się z nasilonym wykiem silników jednośladów. Dziś na wniosek Komisji Bezpieczeństwa uczestnicy zeszłotygodniowego spotkania spotkali się ponownie, tym razem z burmistrz Rabki-Zdroju Ewą Przybyło. Na spotkaniu miał paść wniosek, prośba do samorządu o ustawienie na drogach bocznych do głównej Zakopianki znaków B4, czyli zakazu wjazdu motocykli. Niestety, na samym początku przedstawiciele nowotarskiej komendy stwierdzili, że nie ma sensu ustawiać tego znaku, bo motocykliści zamiast wjechać na drogi boczne, motocykle tam wprowadzą. Ustawienie znaku miało na celu przede wszystkim wyeliminowanie schadzek na najostrzejszym zakręcie. Schadzek tworzących swoistą publikę dla, jak to określono, kilku wariatów. Mało tego, okazało się, że podczas zeszłotygodniowej Komisji Bezpieczeństwa przedstawiciel Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wprowadził w błąd jej członków, twierdząc, że drogi boczne Zakopianki w Chabówce należą do rabczańskiego samorządu. Takim stwierdzeniem zszokowana była burmistrz Rabki, prostując, że są to drogi techniczne zarządcy drogi głównej i nie ma narzędzi prawnych pozwalających jej na ustawienie tam jakichkolwiek znaków.
Tu wydaje się, że jesteśmy jakby bezsilni rzeczywiście. Drugim pomysłem było opomiarowanie tego odcinka drogi po to, żeby motocykle tam jeżdżące nie rozpędzały się, nie nabierały tej prędkości. Komisja, która odbyła się rok temu, nie widziała takiej możliwości, ale wtedy chodziło o ten bardzo krótki odcinek tych ścisłych zakrętów.
Podczas dyskusji w sali obrad w Urzędzie Miasta w Rabce-Zdroju padło kilka propozycji poprawy bezpieczeństwa na patelniach. Dwa pomysły okazały się dla zgromadzonych najbardziej sensowne. Fotoradar i ekrany dźwiękochłonne, by odgrodzić patelnię od publiki.
Ci, którzy jeżdżą, narażając swoje życie, narażają siebie i innych, ale przede wszystkim robią to dlatego, że mają widzów. To jest tak jak na meczu bokserskim czy na meczu piłki nożnej. No, gra się toczy bardziej ekspresyjnie i chcą w niej uczestniczyć gracze, jeśli są widzowie. Będziemy występować do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad z prośbą o pokazanie nam procedury zaprojektowania i wykonania takich ekranów, które po prostu odcięłyby możliwość oglądania tych popisów pseudomotocyklistów tak naprawdę, bo przecież ten, kto jest prawdziwym motocyklistą, on nie szuka kontaktu ze śmiercią.
I choć co prawda we wtorek kierowca motocykla, który rozbił się na barierach ochronnych, publiki nie miał. Tak mieszkańcy, jak i policjanci twierdzą, że ten odcinek kierowcy jednośladów uważają za odcinek testowy. We wtorek motocyklista w wyniku brawury doznał ciężkich obrażeń ciała.
Kierujący motocyklem marki Honda, 25-letni mieszkaniec Raby Niżnej, stracił panowanie nad pojazdem na łuku w prawo i uderzył w barierkę energochłonną. W wyniku tego zdarzenia dostał on Doznał on licznych złamań i został przewieziony do szpitala w Nowym Targu. Kierowca był trzeźwy.
Ewa Przybyło twierdzi, że ostateczną i najlepszą decyzją w tej chwili byłoby ustawienie fotoradaru i ekranów dźwiękochłonnych.
Jako zarządca dróg gminnych nie miałam potrzeby projektowania ekranów przy tego typu inwestycji, no więc poproszę pana dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, tutaj tego oddziału, który zajmuje się Zakopianką, żeby po prostu wskazał mi, jak taka procedura wygląda. Ja z mojego doświadczenia wiem, że jeżeli rozmawiamy o pieniądzach, to tak naprawdę już jest dobrze, bo jeżeli rozmawiamy o tym, że przepisy na coś nie pozwalają albo wręcz zabraniają, to wtedy burmistrz jest bezsilny.
Każda próba rozwiązania problemu patelni przynosi jak na razie masę sprzeczności. Nie wchodzi w grę także skrajny pomysł Ewy Przybyło, by ten odcinek Zakopianki w ogóle zamknąć dla ruchu motocykli. Ale to chyba byłoby najlepsze rozwiązanie.
Patriotyzm w Polsce to wartość, która niestety jest coraz mniej widoczna i respektowana, szczególnie wśród młodzieży. Kultura masowa zabija w młodych ludziach te wartości, a wszechobecny konsumpcjonizm nie pozwala na zagłębienie się w nie, a przecież kultywowane przez naszych nie tak dalekich przodków. Ale nowotarskie prywatne liceum ogólnokształcące pokazuje, że można inaczej. Dzisiaj oficjalnie przyjęło w swoje szeregi nowych uczniów. Nie jest tak źle, jakby mogło się wydawać. Młodzież jest zdolna do poświęceń i miłości ojczyzny, także służąc jej w mundurze. Świadczyć o tym może rosnąca popularność szkół mundurowych. Te, zdawać by się mogło, nietypowe placówki kształcą i przygotowują młodych do takich zawodów jak policjant, strażak czy żołnierz. I w Nowym Targu istnieje taka szkoła. Prywatne liceum ogólnokształcące imienia profesora Jana Wenuleta również zalicza się do grona szkół o profilu mundurowym. Tak jak inne szkoły, chce stawiać na dyscyplinę, wychowanie w duchu najważniejszych wartości, a przede wszystkim na szkolenie ludzi, którzy za kilka lat będą służyć w różnych jednostkach na rzecz ojczyzny. Dzisiaj w południe na boisku sportowym przy gimnazjum nr 1 odbyło się uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych. Na uroczystości zjawili się przedstawiciele służb mundurowych, Policji, Wojska Polskiego i Straży Pożarnej. Gratulując młodzieży wyboru, zachęcali ich do przykładnego kształcenia się, a w przyszłości do wstąpienia w struktury, które teraz sobie obrali. Podczas ślubowania kadeci przysięgali godnie reprezentować szkołę i swoją jednostkę, być przykładnymi Polakami, ale przede wszystkim dobrymi ludźmi. Po uroczystej przysiędze na sztandar szkoły uczniowie zaprezentowali umiejętności zdobyte w początkowej fazie nauczania. Wcześniej odbyła się krótka defilada. Ślubowania odbywają się w placówce już od 18 lat, a więc od początku jej istnienia. To wszystko na dzisiaj. Życzę udanego i słonecznego weekendu oraz zapraszam na poniedziałkowe wydanie wiadomości. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.